Ten powinien być ładny. dwudziesta trzynaście, bynajmniej tak się wydawało. O, skubany. Nie! Panie kochany. Dobra, się zawróć się, zawróć się, zawróć, się zawróć. Gościu się, się zawróć. Bo on w drugą stronę popłynął. Skubaniutki, no. Nie da mi się wykręcić. Gałgan jeden. To my zrobimy inaczej. Aha, no tak. Dobra. <laughs> Nie da się. Zaraz się zawrócimy. O, skrztaki zblokowały na wyspie. Nawet do tyłu nie mogę dać. Tak nas, tak nas zblokował ten rekin, że masakra, nie? Dobra, wi- widzę gdzie jest. Nie mogę się na motorówce obrócić. Słuchajcie, no. Skubany. Nie da nam, e, nie da nam się obrócić. Tak, kurde, no. Obracaj pomału, obracaj, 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 obracaj. Dobra, dobra, dobra. Ja pitole, ale jazda. No. O, to jest fajny medal może być. Zobaczymy. <laughs> Patrzcie na to, ale jazda. Przegryz. No i zajebiście. Super. Dobra, będzie to na klipie wideo, jak rekin przegryza, przegryza żyłkę.